Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przechodzimy na sam koniec fali tych takich wielkich map tych i przejdziemy, zdobędziemy jakieś sekrety, wrócimy je poulepszamy, bo mam dwieście kuny na sekundę, a to jest prawdopodobnie dużo. Tu pięć, ktoś ma te, co dają pięćset na sekundę. Czekajcie. Spowolnię się. Widzicie pięćset kuny na sekundę. Ja tyle nie mam. Ja mam tylko dwieście kuny. On ma chyba parę S X na sekundę. dwieście kuny na całą bazę, zobaczcie. Taka piłeczka. Taki typ. Jeszcze taki, taki, taki. I to tyle, bo wszystko sfuzowałem, tak, w tej maszynie nowe. Nowej czy starej, nie pamiętam. O, widzicie, ktoś ma takiego fajnego Celestiala, co bym chciał. Bo jeszcze takiego nie miałem w indeksie. O, mogę, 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 dawaj, dawaj. Dawaj. A tu są te misie hamburgery. Widziałem je. Kuny. Ile daje ten niedźwiedź? Też kuny. Dobra. Co? Chyba nie. Skam. Jaki skam? Aj. Ukradnę mu. Ale nie teraz. On nie wyszedł. Oj. Nigdy nie robię trade'ów. A to co? Zobaczymy, ile kasy mogę na najwyższy level zużyć na takie coś. Ale mam jeszcze lepszego. Na drugim swoim koncie mam w ogóle to jakieś chyba S X na sekundę, więc się nie martwię tym, że mi zabrał. Tylko nie chcę ich brać tutaj, bo mi się nie chce, bo ja chcę zbierać mega pełną bazę jeszcze lepszych. Łe, tryliony, dobra, usuwam.
dwieście pięćdziesiąt, czterdzieści B. Ale tak się da wytradować? Nie trzymając go w ręce? Nie wiem, dziwne. Takiej sytuacji nie miałem, ale się nie martwię, bo także mówiłem, mam na drugim koncie jeszcze tego dużo więcej. O, przyszedł jakiś słabiak trochę. Dobra, możemy już lecieć. Te pięćset trylionów, trylionów nam starczy chyba na drogę. trzysta speeda. A w topce trzeba mieć chyba mega dużo, dużo więcej. Tak powiem. Zero, zero na sekundę, zero dolara. Ajajaj, straciłem takiego śred-, średniego brainrota. Bo to nie jest jakiś O P, ale chociaż te kuny to naprawdę dużo. No bo z-, myśl, przez chwilę myślałem, że straciłem dobrego, a się przypomniało mi to konto. Właśnie moje drugie. Widzicie, jestem na sekrecie, to fajnie. U F O Secret Lucky Block. O nie! Nie zdążę. Ajajaj, wiedziałem. To było zapowiedziane. Już, że nie zdobędę tego. Dobra, lecimy po niego. Aj. Znowu się skułem. Dobra. Gdzie to jest? Aha, tam widzę, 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 widzę. Tutaj. U F O Secret Lucky Block. Dobra, biorę i spadamy. Skaczemy. Co zrobimy? Statutina. Nie, Ungrito, nie Statutino. I dawaj tego łączymy z tym. Zobaczymy, co nam <coughs> wyjdzie. Trochę mam kaszel. Kudy na sekundę. dwadzieścia dziewięć kuny to jest. Wow. Ja myślę, że to jest jakiś słaby syfiks. A chyba jednak nie. Proszę, parę kuny na sekundę może być. Mam jeden S P, więc no na luzie się utrzymam na tych trade'ach z S X.
To po angielsku gadać.
trzy, dwa, jeden. Go! Teraz lecimy. To to czterdzieści kuny. No fajnie, fajnie. sto sześćdziesiąt kuny miałem. Miałbym około dwieście, gdybym nie zrobił takiej słabej straty trochę. Ale no, no nie szkoda mi tego. A to co to za brainroty? Żebym tylko nie spadł z tej bazy. Bo nie będę tu wchodził. Każdy ma trzy piętro bazy. Ej, dobra, lecimy, widzowie, na to tsunami. Tylko włączymy sobie prędkość.